Cześć, z tej strony Janzi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinku, jak widzicie, mamy koniec sezonu. Który wbiłem ponad dwadzieścia tysięcy pucharków, prawie dwadzieścia tysięcy trzysta pucharków. Ja biłem raczej każdego zadymiarza, bo sobie ich biłem na niecałe to. W końcu sezonik sobie wbił. Jak widzicie, lecimy sobie. Chyba sześciu zadymiarzy na sześciu setnym sezonie, takim ostatnim. dwa tysiące mamy. Ładnie, dwa tysiące trzysta. Byłoby może na trzy tysiące. Ja zrobię więcej zdjęć. Ostatnio, jak widać, mieliśmy Franka. Weź sobie nagrody. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Takie rzeczy mi zostały. Zobaczmy sobie najlepszych na świecie. Ile mają? No to typ chyba nic nie grał. Polacy jakoś grali. Zmieńmy sobie na przykład takiego Spike'a. I też tutaj sobie zmieńmy na Spike'a. Spike i kolorki. Może taki jaśniejszy. Pasował raczej do Spike'a. Czy inny moje filmy, subskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie o łapce w górę i dzwoneczku. Ja się z wami żegnam. Pa.